Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was test, tym razem to jest test woreczków, w których można zamrozić lody i właśnie zrobić takie lody nie mleczne, tylko wodne, owocowe. I w środku znajduje się bardzo dużo, około 50 woreczków i można samemu zrobić takie lody, wlewając sok o różnych smakach. Ja przygotowałam sok o smaku marakuja i do tego mam parę truskawek, które potnę na małe kawałki i również wrzucę do środka. Ale można również różny sok wlewać, na przykład cytrynowy, pomarańczowy, w zależności od tego, jakiego smaku lodów się spodziewamy. No i zaraz Wam pokażę. Tutaj jest właśnie mój sok, tutaj truskawki, no i jeden woreczek widzicie na pierwszym planie. Zaraz wyciągnę parę innych woreczków i wleję do środka sok oraz pocięte truskawki. I tutaj mam przygotowanych parę woreczków. Truskawki już pocięłam na kosteczki. I do pierwszej torebki wrzucam trochę truskawek i nalewam sok. Już mam przygotowanych 5 torebeczek. Teraz włożę je do zamrażarki, najlepiej na całą noc. I 5 lodów gotowych. Zobaczymy, w jaki sposób można wyciągnąć te lody z woreczka. Czy przejdą tak samo przez to zamknięcie, czy też po prostu końcówkę trzeba będzie odciąć. I teraz spróbuję otworzyć pierwszą torebkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
No i tutaj chyba jest ten problem, że to zamknięcie jest trochę węższe niż poniżej zamarznięty lód. Najlepiej końcówkę po prostu odciąć. Teraz bez problemu da się wysunąć lód z torebeczki. No i pierwszy lód jest gotowy. Truskawki rozłożyły się tutaj w bardzo ładny, regularny sposób. I jak widzicie, jest bardzo dużo możliwości zrobienia takich lodów dla ochłody o różnych smakach. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał, że filmik Wam się również podobał i zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!